Horoskop astrologiczny dla bliźniąt na miesiąc maj. Witam Was serdecznie, moje drogie bliźniątka. W horoskopie oczywiście, jak powiedziałem przed sekundką, astrologicznym, czyli opartym na planetach, na aspektach, ogólnie na kosmogramie. Nie ma tutaj kart Tarota, nie ma tutaj kart Lenormand. Jest, moi kochani, momencik, momencik, bo muszę założyć mikrofon. Jest tutaj tylko czysta i wyłącznie astrologia. Moi kochani, więc zaczynamy. Dla osób, które oglądają mój kanał, to wiedzą, że ja robię horoskopy astrologiczne. Ja robiąc horoskopy astrologiczne, prognozuję tylko to, co jest widoczne w kosmogramie. Kosmogram macie tutaj pokazany obok mnie, więc widzicie, jak on wygląda. Aspekty zdarzenia, sytuacje, które nie są pokazane, które nie prognozuje horoskop, nie omawiam po prostu z tego powodu, że będą to sprawy albo mało dla Was znaczące, albo praktycznie w ogóle nieodczuwalne, więc nie ma sensu o tym po prostu mówić. Wszyscy narzekamy na brak czasu, wszyscy czekamy na konkretne przekazy, więc ja zawsze mówię, staram się mówić tylko i wyłącznie konkretnie. Więc moi drodzy, tak to wygląda. Pamiętajcie, że jeszcze horoskopy, które wykonuję miesięczne, są na znak wschodzący, czyli dla Was na znak wschodzący na bliźnięta, czyli ascendent ustawiony jest na bliźniętach. Moi drodzy, zaczynamy i już Wam sprawdzam, jak to będzie wyglądało. Na pewno, moi drodzy, zaczniemy dzisiaj, no nie, inaczej. Zaczniemy dzisiaj od domu horoskopowego 10, medium Coeli, tej najwyższego punktu horoskopu, z tego powodu, że tutaj mamy bardzo duże energetyczne, rezonansowe znaczenie, jeżeli chodzi o astrologię. Dwa światła, Słońce i Księżyc, oznacza to, że ten dom horoskopowy, to miejsce, ten sektor horoskopu oznacza, iż wasza kariera, wasze dążenie do sukcesu, wasze przemyślenia związane z kreacją tego, co chcecie osiągnąć, to będą miały podstawy do tego, aby ten miesiąc był miesiącem przełomowym. Te tygodnie maja mogą być przełomowym dla waszej kariery i dla osiągnięć, które chcecie, aby życie wam przyniosło, aby wam się po prostu udało. Słońce, moi kochani, jest aspektowane niestety kwadraturą z Marsem. Powoduje to, moi drodzy, że te dochodzenie do tego sukcesu w stosunku do kariery może być trudne, może być takie energicznie waleczne, czyli tutaj jakby nie przyjdzie Wam nic tak z kosmosu, nikt Wam nie poda za bardzo ręki, nikt Wam nie pomoże, musicie o to wszystko, moi kochani, walczyć. Kwadratura Słońca z Marsem, czyli z planetą maleficzną, złoczynną, taką dającą właśnie negatywną energię, spowoduje to, że będą kłótnie, będą właśnie dochodzenie do tej kariery, dochodzenie do rozwoju waszej sytuacji zawodowej spowoduje, iż trzeba będzie z kimś naprawdę, jak to powiedziałem, powalczyć. Trzeba będzie podjąć tą rękawicę i nie dać się po prostu pokonać. To jest okres walki.
Ale to będzie waszym też, moi drodzy, celem tego miesiąca, ponieważ Mars w pierwszym domu horoskopowym mówi, wpływa, jakby można powiedzieć, na cały horoskop i mówi o tym, że to będzie wasz cel, to będą wasze oczekiwania, to będą wasze nadzieje i do tego będziecie dążyły i dążyli w sprawie rozwoju kariery, ale nawet jak nie kariery, to pokazania się jako osoby, która jest coś warta, pokazania się jako osoby, która chce coś zdobyć, chce wejść właśnie na szczyt, chce być kimś prezesem, chce być jakąś osobą, która może władać innymi. Na przykład dobry horoskop jest dla osób spod bliźniąt, jeżeli chodzi o, powiem Wam, jakąś karierę związaną z polityką, związaną z takim przejściem do wyborów, pokazania się z jak najlepszej strony. To jest dobry czas właśnie na zostanie taką osobą, która będzie miała w maju siłę się wybić na piedestał. I tutaj na pewno te słońce będzie te cele wasze wzmacniało, do tego ten faktem, że kwadratura tego Marsa, ale to oznacza, że ten Mars, wiecie co, bo Mars daje taką negatywną energię, ale czasami ta negatywna energia potrzebna jest właśnie do osiągnięcia tego sukcesu. Czyżby to była jakaś rada? Nie wiem. Tak to, moi drodzy, wygląda. Do tego też w tym dziesiątym domu mamy, jak powiedziałem, dwa światła, czyli drugie światło Księżyc. Księżyc pozytywnie aspektowany, moi kochani, trygonem z węzłem południowym, z węzłem przeszłości, węzłem karmicznym, czyli węzeł przeszłości, mówiący o walce z jakimiś starymi sprawami, o walce z czymś, co było za nami. I teraz ten trygon może powiedzieć, że ta przeszłość przyniesie Wam jakąś przyszłość. Zrozumiecie, co było kiedyś, zrozumiecie, co wpływało negatywnie na Was i teraz będziecie potrafiły zamienić to, co było niedobrego, to, co Wam przeszkadzało, w coś pozytywnego, coś, co przyniesie wreszcie upragniony, jeżeli chodzi o to, o sukces zawodowy. Do tego, moi drodzy, też w trygonie z tym węzłem południowym mamy Saturna. Saturn, duży malefik, kojarzy się z czymś niedobrym, z hamulcem, ze spowolnieniami i tak dalej. On jest też, słuchajcie, w sekstylu do Wenus, planety pieniężnej, planety dobrej, planety pogodnej, równoważącej. I teraz tak, no, jak Wam powiedziałem o tym Saturnie, że to jest duży, duży malefik, planeta trudna, wszystko hamuje, ona nie pozwala rozwijać kariery na przykład, ona nie pozwala rozwijać naszego dążenia do celu, jakieś takie jakby walczymy o coś, coś się staramy, to Saturn hamuje. Ale tutaj, moi kochani, nie posługujemy się Saturnem jako malefikiem, ponieważ ma pozytywne aspekty, zmieniamy tego Saturna na inną planetę, moi kochani, o innym działaniu, ponieważ Saturn ma też działanie stabilizujące. To jest stabilizacja. Jeżeli w maju, słuchajcie, tą karierę, to wasze sprawy zawodowe Będziecie potrafili skierować na swoją drogę życia w pozytywnym słowa znaczeniu, to ten Saturn Wam to wszystko pięknie ustabilizuje, da Wam moc, da Wam siłę, da Wam taką potęgę. Saturn, słuchajcie, to jest planeta, która mówi o władzy, to jest planeta, która mówi o tym, że jeżeli coś osiądzie, to to już zostanie na długie, długie lata. Dobry miesiąc na rozwój kariery. Moi kochani, bardzo dobry miesiąc. Jest delikatne ostrzeżenie z powodu Neptuna w tym 10. domu horoskopowym, czyli planety takiej złudnej. Neptun to wiecie, czasami się zachowuje, jakbyśmy byli na rauszu delikatnie, jakbyśmy widzieli świat za mgłą, jakbyśmy widzieli rozmyte kontury tego, o co nam chodzi. I tutaj ten Neptun może delikatnie może nam dawać takie poczucie, złudne poczucie pewności, że coś się uda. Moi kochani, ten Neptun na szczęście nie jest silnie aspektowany. On jest silny, bo on jest cały czas w rybach, tak? Ale nie jest w ogóle uruchomiony, nie jest aktywowany, nie masz do niego żadnego ważnego aspektu, więc on tam będzie sobie gdzieś się czaił, on tam sobie będzie siedział w tym 10. domu, jednak nie będzie taką całą swoją mocą wpływał na to wasze złudzenia, więc warto walczyć pomimo, moi kochani, kłótni, niezgody, która się na pewno w tym wszystkim wykreuje. Miejcie tego pewność. Dalej, moi kochani, dom horoskopu to jest najważniejszy, można powiedzieć, aspekt waszego życia, jeżeli chodzi o maj dla miesiąca Bliźniąt. 10. dom, kariera, rozwój zawodowy, własne bycie na piedestale, pokazanie, zostanie tą przywódczynią, tym przywódcą wszystkich, którzy nas otaczają. To jest wasz cel życiowy i to będzie naprawdę miało ogromne, ogromne znaczenie. Moi drodzy, lecimy dalej. 11. dom horoskopowy, przyjaźnie, jakieś działanie w imię stowarzyszeń, jakiejś pomocowej i tak dalej. Tutaj jest Jowisz, jeżeli chodzi, dlatego zrobię inaczej. Mamy tutaj Jowisza, czyli planetę szczęścia, dużego benefika, planetę obfitości, planetę, która daje Wam poczucie szczęścia. W maju na pewno nie zawiedziecie się na swoich przyjaciołach, na swoich kolegach, na swoich znajomych, również wszelkiego rodzaju sprawy, jak powiedziałem przed chwilą, pomocowe, jakieś działanie w stowarzyszeniach, działanie na potrzeby innych przyniesie Wam, moi kochani, szczęście. W tych aspektach nie będzie niczego złego, nic tu nie widzę. Dużo rozmowy, dużo działania, a Mars, który jest w sekstylu z Eris, która jest w tym domu horoskopowym 11, czyli boginią właśnie niezgody, jednak w sekstylu z Marsem, w pozytywnym aspekcie, może jeszcze pobudzać nas do tego, aby ta przyjaźń, aby to wzajemne koleżeństwo, aby ta radość z życia w pomocy innym, ta radość zrozumienia świata takiego przyjacielskiego, jaki wokół nas się kreuje, buduje, była pozytywna i będziemy mieli siły też do takiego działania właśnie, jeżeli chodzi o kwestię przyjaźni, znajomości, pomocy innym. Fajny, fajny aspekt, słuchajcie, fajny układ horoskopu, który naprawdę może dać Wam dużo, dużo szczęścia, jeżeli chodzi o takie życie osobiste, prywatne. Dom horoskopowy 12, słuchajcie, dom horoskopowy 12, taki, to ja to nazywam taki spadowy dom, takiego dziadostwa z całego horoskopu się wszystko, co niegodne, niedobre, zrzucane jest do domu horoskopowego 12, ale to jest dom upadający, ale też ten dom horoskopowy 12 mówi nam często o tym, że musimy zrozumieć nasze życie duchowe. Moi kochani, życie duchowe, czyli to, co się w nas wewnątrz kreuje, to, co przeżywamy, czyli jakby można powiedzieć, musimy spojrzeć delikatnie mówiąc w inny sposób na tą rzeczywistość. Mamy tutaj Urana. Moi kochani, Uran, planeta zmian, Uran, planeta pokoleniowa, planeta, która bardzo będzie wpływała mocno na tą właśnie naszą przemianę duchową i ona mówi o tym, że zobaczymy, że staniemy się w maju, moje drogie bliźniątka, możecie stać się zupełnie innymi ludźmi, przestaniecie patrzeć na świat w ten sposób, jaki patrzycie. Tutaj ta przemiana wewnętrzna, to spojrzenie w stosunku do innych, ta przyjaźń, to dążenie do tej kariery, to wszystko się też skumuluje w domu horoskopowym 12, że więc my to zrozumiemy, moi drodzy, poprzez tego Urana tam działającego, że jednak życie nie jest takie, jak dzisiaj je widzimy, musi być inne. Musimy dojść do wewnętrznej, pięknej, pogodnej przemiany duchowej, ponieważ Wenus tam będąca w tym domu horoskopowym też jeszcze w swoim znaku, słuchajcie, w byku, ona zmusza nas do tego, abyśmy byli ludźmi bardziej pogodnymi, bardziej przyjacielskimi, bardziej zrównoważonymi w stosunku do innych. Fajne przesłanie, fajny horoskop, drogie bliźniaki. Pomyślcie o tym, co zrobić, aby być lepszym człowiekiem. Dosyć tego pobudzenia, dosyć tego, słuchajcie, szaleństwa, dosyć tego ciągłego gadania. Czas się być może troszeczkę zatrzymać i przemyśleć to, co sobą wewnątrz, moi drodzy, prezentujemy. Takie jest to przesłanie. Zobaczymy jeszcze dalej. Dom horoskopowy, moi kochani, drugi. Tutaj za bardzo nic tutaj nie widać, moi kochani. Dom horoskopowy trzeci, mamy tutaj Lilith. No, Lilith w kwadraturze do Wenus. Dom horoskopowy trzeci, jakieś kłopoty może delikatne z sąsiadami, jakaś zazdrość, jakaś zawiść. Tutaj sąsiedzi mogą Wam delikatnie zajść za skórę, moi kochani, oraz też wasi, delikatnie mówiąc, najbliżsi. Tutaj jakieś takie niesnaski się mogą pokazać. Nie mówię, że rodzina, ale takie ktoś bliski, ktoś tutaj z takiego waszego najbliższego otoczenia może delikatnie zajść Wam za skórę z tego powodu, że ta Lilith w kwadraturze do Wenus to są kłótnie, to jest brak zgody. Z jednej strony jedna strona się będzie chciała godzić, a druga będzie chciała delikatnie po prostu poprzez tą zazdrość, poprzez tą zawiść. No Lilith to pierwsza żona Adama, taka zazdrośnica, taki demonik wstrętny, który po prostu robi wszystko na złość, czegoś komuś zazdrości i takie coś może się w waszym otoczeniu blisko bliźniątka, moje drogie, pojawić.
Takie właśnie poczucie czegoś, że no, nie wszyscy będą zadowoleni, jak jest na dzień dzisiejszy w Waszym najbliższym otoczeniu. Także uwaga, uwaga, słuchajcie, również z krótkimi podróżami, jakbyście gdzieś w ten maj sobie wyjeżdżali na jakieś majówki i tak dalej, to właśnie tu no, może być na tym tle, z tego powodu, że to trzeci dom horoskopowy, czyli krótkie wypady i tu się mogą pojawić zazdrości z powodu, że ktoś Wam będzie czegoś zazdrościł i to się objawi jakimiś kłótniami. Tak to, moi kochani, widzę. No dobrze, moi drodzy, to by były najważniejsze aspekty życiowe, jakie Was spotkają w miesiącu maju. Bądźcie na to wszystko gotowi, ale uważam ogólnie, moje drogie bliźniątka, że horoskop wygląda dla Was bardzo, bardzo dobrze. Ważne jest tylko, aby logicznie i mądrze podchodzić do wszystkich spraw, o których Wam dzisiaj powiedziałem. Dziękuję, że ze mną jesteście, moje drogie bliźniątka. Oczywiście lajki, oczywiście komentarze i subskrypcja. Ten dzwoneczek musi być czarny, dzwoniący. To jest pozytywna subskrypcja. Bardzo Wam za to, odpowiednio założona subskrypcja. Bardzo Wam za to dziękuję. Poza tym wszystkim dużo szczęścia, zdrówka, bądźcie inteligentni, bądźcie mądrzy, kierujcie swoim życiem w ten sposób, jaki chcecie i aby to miało wszystko ręce i nogi. Uwaga na tego Neptuna, żeby on tam się w tym 10. domu waszym horoskopowym nie uaktywnił. Pozdrawiam, trzymajcie się do następnego filmu, udanej majówki, udanego super maja, żebyście go długo, długo wspominały i wspominali w pozytywnym słowa znaczeniu. Cześć, do następnego filmu. Hej bliźniaki!